Witam serdecznie. Jako osoba, która od kilku lat korzysta z Home Assistanta, mam pewne obserwacje dotyczące tego, w jaki sposób Home Assistant przechowuje dane historyczne. Mowa tutaj o rekorderze. Próbowałem różne rozwiązania. Najpierw wbudowana baza plikowa, później baza InfluxDB. Później jednak doszedłem do wniosku, że z mojego punktu widzenia najlepszym rozwiązaniem jest PostgreSQL. Jest to spowodowane co najmniej dwoma aspektami. Po pierwsze, mam dostęp do tych danych bezpośrednio z systemu Windows. Jeżeli sobie eksportuję je jako pliki C S V, mogę to uczynić w łatwy sposób. Druga rzecz jest to możliwość archiwizacji samych, wykonywania kopii bezpieczeństwa samej bazy danych bez wpływu na pracę Home Assistanta. W tym filmie chciałbym przedstawić, w jaki sposób można to skonfigurować. Pierwszym, chciałbym tutaj jeszcze dodać, że to rozwiązanie sprawdzi się w przypadku nowych instalacji Home Assistanta. Jeżeli posiadasz swoją instancję Home Assistanta, która pracuje od kilku lat i tam zbierasz dane, konieczne byłoby po zmianie dostawcy bazy danych zmigrowanie danych. Tutaj tego wątku nie poruszam. Będę dokonywał konfiguracji w pustej wersji Home Assistanta, miej to na uwadze. W przeciwnym razie możesz skasować swoje dane. Oczywiście w przypadku dokonywania jakichkolwiek zmian konfiguracyjnych w Home Assistancie warto wykonać kopię bezpieczeństwa. Pierwszym krokiem jest utworzenie kontenera L X C, w którym będzie pracowała baza danych. Nadmienię tylko, że oczywiście mówimy tutaj o środowisku wirtualizacyjnym Proxmox. W tym celu wykorzystam skrypty dostępne na stronie te, skryptów Home Assistanta. Jako pierwszy krok w wierszu poleceń serwera Proxmox wkleję skrypt, który dokona instalacji, dokona instalacji bazy PostgreSQL. Pierwszym krokiem będzie odwiedzenie Proxmox Helper Script. Ja skorzystam z wersji z systemem Debian. Kopiuję tutaj link do skryptu. Właściwie jest to polecenie skryptu. Wklejam w wierszu poleceń Proxmoxa, naciskam Enter. Ja akurat zawsze korzystam z opcji zaawansowanych, naciskam OK. Wybieramy nieuprzywilejowany kontener, wpisujemy hasło dla użytkownika root. Wybieramy numer I D tego kontenera, wybieramy nazwę hosta. W moim przypadku będzie to P S Q L test dwa.
Teraz wybieramy wielkość dysku, tutaj cztery gigabajty, liczbę procesorów, pamięć RAM, to zostawiam wartość domyślną. Jeśli chodzi o sieć, także wartość domyślną. Wybieram dla I P v cztery D H C P, dla I P v sześć ustawiam wyłączone. Tą opcję pomijamy, tą także, tą także, tą także. Teraz możemy wybrać adres M A C, tutaj także zostawię puste. Wciskam Enter. Ja akurat włączam dostęp po S S H i rozpoczynamy. Tutaj trzeba wybrać, w którym miejscu ma być utworzony kontener. W moim przypadku będzie to local L V M. W poprzednim kroku trzeba było wybrać miejsce składowania szablonu. Akurat wybrałem local, gdyż nie widziałem tego wyświetlonego komunikatu. To akurat nie ma znaczenia, bo po instalacji możemy ten szablon usunąć. Kolejną rzeczą, którą jeszcze dołączę, jest program do zarządzania bazą danych, która, który nazywa się Adminer. On ułatwia podgląd tabel, które posiadamy w, w naszym Home Assistancie. Ja oczywiście instaluję Debiana w wersji trzynaście. W zależności od tego, jakim sprzętem dla Proxmoxa dysponujemy, ta instalacja będzie trochę szybsza lub wolniejsza. Tutaj trzeba wybrać wersję PostgreSQL, ja korzystam z najnowszej osiemnastej.
I to jest właśnie krok, w którym możemy wybrać, że chcemy zainstalować program Adminer. Dobrze, nasza maszyna dostała adres sto dziewięćdziesiąt dwa sto sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt sześć. Dobrze, teraz yy, potrzebujemy utworzyć bazę, w której będzie pracował nasz Home Assistant. Zapiszemy sobie tutaj adres I P, skopiuję go i w tym miejscu mogę połączyć się z adminerem. Tak jak widać, otworzyła nam się strona. Teraz przechodzimy do tego naszego kontenera. Przechodzimy do konsoli. Należy się zalogować. Dobrze, pierwszym krokiem będzie przełączenie się na użytkownika Postgres. Następnie uruchamiamy P S Q L. Jest to program do zarządzania bazą danych. Następnie tworzymy użytkownika o nazwie H A. Kolejnym krokiem jest utworzenie bazy danych Home Assistant D B z kodowaniem U T F osiem z template'u zero, z szablonu zero. Następnie nadajemy uprawnienia użytkowni-, użytkownikowi H A do bazy H A D B. Teraz możemy wyjść z P S Q L-a. W tym celu wpisujemy polecenie, a następnie możemy wyłączyć się, przełączyć się z użytkownika P S Q L. Teraz jeszcze trzeba sprawdzić, czy nasz, e, Postgres umożliwia połączenia zdalne. W tym celu wchodzę w plik konfiguracyjny. Tutaj sprawdzam, czy, e, ta zmienna ma wartość gwiazdka. W tym przypadku ma gwiazdkę. Wychodzę bez zapisywania, czyli kontrol X. E, trzeba jeszcze dodać regułę dotyczącą dostępu z zewnątrz. W tym celu dokonujemy edycji pliku konfiguracyjnego P G H B A conf. Ja tutaj mam przygotowaną linię, którą dodam na końcu.
Tutaj mówimy, że użytkownik H A D B może połączyć się z sieci, z całej sieci. Naciskamy kontrol X, aby zapisać. Zapisujemy te ustawienia. Teraz możemy sprawdzić, czy w adminerze będziemy w stanie połączyć się naszym użytkownikiem. Czyli użytkownik nazywa się H. Jest. Połączyliśmy się. Mamy tutaj bazę danych, ale ta baza danych jest pusta. Aby Home Assistant rozpoczął zapisywanie danych do naszej nowej bazy danych, konieczne jest dodanie stosownej konfiguracji. Będzie nam potrzebny adres I P bazy danych po to, żeby przygotować ciąg znaków połączeniowych. W tym celu przechodzę do Home Assistanta. Ja korzystam z dodatku File Editor. Otwieram sobie plik o nazwie Secrets i tutaj wklejam nasz connection string. Czyli tworzę nazwę P S Q L string i tutaj mamy tekst połączeniowy, czyli mamy użytkownika H A, tutaj mamy nasze hasło, tutaj jest adres I P i baza danych. Zapisujemy nasz secrets, następnie wchodzimy w plik configuration yaml. Czyli tutaj zmieniamy na configuration yaml i dodajemy wpis recorder. Ja sobie ustawiam przechowywanie danych trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Jako adres bazy wpisuję wpis z pliku secret o nazwie P S Q L string. Tu mam jeszcze taki parametr, który zabezpiecza mnie przed sytuacją, gdyby baza nie odpowiadała natychmiast. Zapisujemy te ustawienia. Wchodzimy w narzędzia deweloperskie, sprawdzamy konfigurację. Konfiguracja jest prawidłowa. Możemy dokonać ponownego uruchomienia Home Assistanta. Home Assistant uruchamia się ponownie. Nasz Home Assistant uruchomił się. Teraz możemy wejść w logi, aby sprawdzić, czy nie ma błędów. W tym przypadku nie ma błędów. Teraz możemy wrócić do naszego adminera i możemy zobaczyć naszą bazę danych. Jak widać, w bazie H A D B, którą utworzyliśmy, pojawiły się tabele. Możemy zobaczyć na przykład na tabelę States Meta. Jak widać, powstały nam tutaj wpisy. Tak samo tabela States zawiera dane. Od tego momentu, y, wszelka historia, która dotychczas była zapisywana w bazie plikowej, będzie zapisywana w bazie PostgreSQL.
Dzięki temu nawet po kilku miesiącach lub nawet latach zbierania danych nasza aplikacja będzie działała płynnie. Oczywiście trzeba tutaj mieć na uwagę, na uwadze, że na przykład jeżeli zapisujemy dane z miernika energii, na przykład Zamel, ten miernik wysyła co kilka sekund nowe wartości. To powoduje powstawanie dużej ilości danych. W swoim Home Assistancie mam to rozwiązane w ten sposób, że w przypadku ustawienia parametru przechowywania danych przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni wykonuję automatyzację każdy raz na dzień, która, w której dzielę sobie moje na przykład sensory na takie, które chcę, by były przechowywane przez jeden dzień, dwa dni, tydzień i tak dalej. W ten sposób dane, które nie są czyszczone, będą przechowywane, tak jak w tym przypadku rok, natomiast te, których nie potrzebuję przechowywać danych detalicznych, usuwam sobie. To, co jest jeszcze ważne, to powinniśmy dokonywać, bynajmniej ja tak robię, że dokonuję sobie kopii bezpieczeństwa tego kontenera z tym PostgreSQL-em. W tym celu wracamy do Proxmoxa, przechodzimy w Data Center i mamy backup. Można sobie dodać nowe zadanie, wybieramy, gdzie to ma być zapisywane, czy lokalnie, czy na dysku, na przykład na jakimś N F S-ie. Ja osobiście wykonuję to w ten sposób, że najpierw zachowuję sobie lokalnie, natomiast mam inne zadanie, które przerzuca mi te dane na N F S. Ja sobie dokonuję tej archiwizacji co trzydzieści minut. W tym celu wybieramy też kontener, którego to dotyczy. No i tu jeszcze zachowujemy, ile ostatnich kopii ma być, na przykład cztery albo pięć. Jeżeli naciśniemy Create, yy, o każdej pełnej godzinie, a także w pół do będzie wykonywała się nam nasza kopia bezpieczeństwa. Jeszcze sprawdzimy logi. Jak widać, nie ma problemów. To jest moja propozycja, w jaki sposób, w sposób wydajny, a także bezpieczny przechowywać historię z Home Assistanta. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do śledzenia nowych filmów na kanale.